Ogromny sukces, ogromny prezent dla mnie na moje urodziny sprawiły mi wczoraj dziewczyny. I cała ekipa, można powiedzieć, że bardzo dobry występ, udany 7 medali, 2 złote, 5 brązowych, więc myślę, że duży sukces.
Wydaje mi się, że najlepszy nasz turniej z tego powodu, że w końcu medale w wagach olimpijskich, cztery medale w wagach olimpijskich, w tym złoto Julii Szeremety po czterech zwycięstwach, najpierw z Rosjanką, później z mistrzynią świata juniorek, później z wicemistrzynią Europy i na końcu z miejscową zawodniczką, trzykrotną mistrzynią Europy w młodszych kategoriach, więc to ogromny sukces, to pokazuje, że te młode dziewczyny już naprawdę mogą się liczyć w walce o kwalifikację olimpijską. No a do tego Natalia Kuczewska w wadze 50 kg, medal w wadze 66, w wadze olimpijskiej Basia Marcinkowska medal, czy w 75 Oliwka Toborek. No to cieszy, bo to pokazuje ta przyszłość, czy to teraz na Paryż, czy to później na Los Angeles. No a trzeci złoty medal Martyny Jancelewicz, no to już w ogóle historia.
Tego mi najbardziej brakowało i za tym najbardziej tęskniłam, no bo tam w tamtym roku ostatnim razem słyszałam Mazurka w marcu, więc już minęło półtora roku. No i nie powiem, że chciałam usłyszeć go po raz trzeci. Wiedziałam, że to jest w zasięgu ręki, tylko dobrze też taktycznie podejść do walk. Formę zrobiłam super, więc byłam pewna tej formy, z którą jadę na te zawody.
Mobilizacja na 100%, żeby osiągnąć ten sukces. Ogólnie dawałam sobie tak 90% właśnie szans, że zdobędę złoto i właśnie się tak udało. Dobrze jakby pokazałam się w walkach, jakoś nie było, było ciężko, ale nie było tak, że się nie da nie wygrać.
Po powrocie czuję się troszkę zmęczona, ale no wiadomo, że trochę jest niedosyt właśnie, że jest to brązowy medal, a nie złoty, bo no ja się powtarzam, ale zawsze się jedzie z taką myślą, żeby jednak wywalczyć to złoto. Ale mam świadomość, że zrobiłam wszystko to, co mogłam na ten moment i po prostu pewne rzeczy czasami są nie do przeskoczenia i trzeba podejmować się ich takimi małymi kroczkami.
Wydaje mi się, że dużo daje nasza atmosfera w drużynie i na tych mistrzostwach była naprawdę super. Po igrzyskach, gdy nam nie poszło, po Igrzyskach Europejskich, gdzie nam nie poszło, to atmosfera trochę poszła w dół, a teraz była chyba najlepsza, od kiedy w ogóle pamiętam, więc kurczę, jako i sztab, i jako drużyna, no było wspaniale.
Cieszę się z tego wyniku, bo jest to medal, po pierwsze Mistrzostwa Europy, więc duża impreza. Ale też gdzieś z tyłu głowy jest ten niedosyt, bo mieliśmy nadzieję na nadzieję. Mieliśmy wypracowane, wytrenowane, żeby sięgnąć po ten złoty krążek.
Ja lubię większe turnieje, brakuje mi ich i jak jeżdżę od czasu do czasu na większy turniej, to po prostu no ta atmosferka też robi robotę, lubię tam być, lubię wchodzić do ringu na takich imprezach.
Cieszę się z wygranych walk dziewczyn, dwóch mistrzyń Europy naszych z 2023, bo jedna już trzeci raz zdobyła złoty medal. No ale jest jednak trochę taki niedosyt i myśli się o tym, jak się siedzi na tych trybunach. I tak samo jak się wchodzi na podium, na trzecie miejsce, zawsze no, jest gdzieś to z tyłu głowy, że ciężko się cieszyć tym medalem, bo chciałoby się być na tym pierwszym miejscu, ale ja już wiele razy zaczynałam z pozycji underdoga i w takich jakby najcięższych momentach kariery i życia przekuwałam je w te najlepsze. No i wierzę, że teraz też tak będzie. Oczywiście samo się to nie stanie, ale dołożę wszelkich starań, żeby przekuć ten moment jak najlepiej.
Nauczyliśmy tego od początku, od kadry juniorek i ta drużyna to przecież to jest ta kadra juniorek, z którą zaczynałem. No więc ja z tymi dziewczynami współpracuję 4 lata. No i nie ukrywam, że no kurczę, no znamy się no jak brat i siostra można powiedzieć. Naprawdę wiemy o sobie wszystko i budowaliśmy te relacje już długo. Dlatego z takimi dziewczynami, z którymi już pracujemy od początku, naprawdę z przyjemnością się wchodzi do tego narożnika, bo tam jest pewność, że nawet jeśli przegramy walkę, to na pewno ona będzie dobra.
Każda walka, każde zwycięstwo, każda porażka gdzieś tam nas podnosi i poziomem treningu, i poziomem psychiki, także na pewno wyciągnę wnioski na następne walki, na następne turnieje z tej walki, bo powiedzmy szczerze, tak, to nie zwycięstwa nas uczą, a porażki. To z porażek wyciągamy wnioski.
Nie, nie czuję. <laughs> Nie czuję, ale coś tam obiło mi się o uszy, że jestem chyba pierwszą Polką, która trzykrotnie pod rząd zrobiła medal na Młodzieżowych Europy. No cieszy, ale co, no nie chcę też spaść z wysokiego konia, więc cieszy, ale robota czeka.
Że jesteśmy drużyną, nieważne co by się działo, jesteśmy drużyną, trzymamy się za siebie, każdy za każdego, do końca.
Jesteśmy drużyną, trzymamy się razem i pomimo, że jest to sport indywidualny, no to jednak chcemy dla siebie dobrze, nie ma w tym takiej zawiści, jesteśmy jakby przyjaciółmi też. I no w pewnym momencie, jak się ze sobą spędza tyle czasu, to jesteśmy no, rodziną.
Gdy leciały dwa mazurki, to dwa razy mi się łezka zakręciła i dla mnie to wielki honor i duma. Po to właśnie jestem w tym boksie, ja jestem ogólnie patriotą, tak zostałem wychowany i no, mi zawsze ta łezka gdzieś się zakręci.